Cześć, cześć. Yy, idąc za ciosem, kolejny film o fotoradarach. Znaczy o kamerach i fotoradarach tak naprawdę. Film wcześniej pokazywałem i opowiadałem o kamerach umiejscowionych na skrzyżowaniach i o y, ich zasadności działania. Natomiast dzisiaj chcę szybko powiedzieć na temat nowych fotoradarów postawionych na naszych drogach. Chodzi o te takie prostokątne, duże pudełka. No, wcześniej były to takie kwadratowe, yy, które tam błyskają w odpowiedni sposób i teraz yy, jaka jest między nimi różnica? Te pierwsze mierzyły prędkość obiektu poruszającego się przed fotoradarem lub za fotoradarem, w zależności czy był mierzona prędkość najazdowa czy odjazdowa. Yy, okazuje się, że ustawione powiedzmy ograniczenie pięćdziesiąt na godzinę, no to jest powiedzmy tolerancja tam, nie wiem, sześć, siedem, może dziesięć kilometrów, no dziesięć chyba nie, dziewięć ma chyba maksymalnie, nie wiem, możesz poprawić w, w komentarzu. No i jest fotka i, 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 i tyle. Skąd się bierze ta tolerancja? No tolerancja bierze się z, z błędów wynikających z, ze wskazań prędkościomierza, ze średnicy opon. Yy, także ta tolerancja jest na takim poziomie, że jadąc powiedzmy pięćdziesiąt sześć, siedem nic się nie dzieje, a jak już jest sześćdziesiąt, to już jest yy, zdjęcie. Yy, do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że dostałem fotę. <laughs> Dostałem fotę. W Kielcach jest postawiony taki właśnie jeden fotoradar na jednej z dróg wylotowych. No i ja sobie jeżdżę osobówką, tam jest siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, a że mam samochód z tempomatem, więc tempomat powiedzmy tam sześćdziesiąt dziewięć i, czy tam siedemdziesiąt i sobie jadę ładnie, pięknie. Nic się nie działo nigdy. siedemdziesiąt, czyli zakładamy, że tej tolerancji będzie jeszcze następne sześć siedem kilometrów, czyli powiedzmy siedemdziesiąt siedem, może osiem, nic się nie powinno dziać, ale już osiemdziesiąt, no to już system rozczytuje to jako przekroczenie o dziesięć, czyli jakiś tam mandat i tak dalej, i tak dalej. I słuchaj, jaki numer? Jadę sobie tym, tą osobówką, nic, jeden raz nic, drugi raz nic, trzeci nic, czwarty nic, piąty nic i tak dalej. Ale traf chciał, że przeleciałem tamtędy ciężarówką. No i teraz tak, yy, noc, yy, siedemdziesiąt na godzinę, jest ograniczenie siedemdziesiąt, więc yy, no ja według starego systemu ustawiony tempomat powiedzmy tam siedemdziesiąt, nagle bach, fota. Jakie moje zdziwienie, no bo siedemdziesiąt, ja dostaję fotkę. No nic, siedzimy, czekamy. Czekamy pierwszy tydzień, drugi tydzień, trzeci tydzień, przychodzi informacja z I T D. I słuchaj, jaki numer. Okazuje się, że kamera rozpoznaje samochód ciężarowy. A samochód ciężarowy, jak wszyscy dobrze wiemy, w terenie zabudowanym, bez względu na to, jakie są yy, zwyżki tej prędkości, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I opis yy, w mandacie.
Marka samochodu, numer rejestracyjny, no tam chyba tonaż, powyżej trzech i pół ton i tak dalej, i tak dalej, czyli samochód ciężarowy. Dopuszczalna prędkość w terenie zabudowanym pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No i teraz okazuje się, że fotoradar rozpoznaje nam samochody. No a jak rozpoznaje samochody, to najprawdopodobniej rozpoznaje jeszcze twarze, czyli w cepiku mamy nasze zdjęcia i, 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 te, i najprawdopodobniej się już nie da przekombinować, kto tam tym samochodem prowadził, bo są dosyć wyraźne, fajne te zdjęcia. Najprawdopodobniej po numerze rejestracyjnym dochodzimy do informacji, czy samochód ma przegląd, czy samochód jest ubezpieczony, yy, czy wszystko tam z tym samochodem jest w porządku, czy nie jest wycofany z ruchu i tak dalej, i tak dalej. Taka głupia, krótka informacja. Także <laughs> jeżeli jedziesz ciężarówką i widzisz siedemdziesiąt i widzisz fotoradar, to na pewno dostaniesz fotę. <laughs> Tak to mniej więcej wygląda. No nic, pilnujemy się dalej. Dosyć fajne, yy, raczej fajne, nie wiem czy fajne, no, no coraz więcej tego mamy na, na, na świecie teraz. No i teraz ta sztuczna inteligencja chyba zaczyna nam trochę przeszkadzać w tych całych zabawach w jeżdżenie samochodami. Tyle! Wszystkiego dobrego!